Imagine being swept away to a luxury villa in the south of France.
Wyobraźcie sobie luksusową willę na południu Francji.
You're there to find love in the most romantic country in the world with other gorgeous singles.
Poszukacie miłości w najbardziej romantycznym kraju świata. W towarzystwie grupy singli.
Oh, did I not mention the catch?
Czy wspomniałam, że jest haczyk?
You'll be joined by your brother or sister who's also looking for love.
Dołączy do was rodzeństwo, które też szuka miłości. Co powiesz, jeśli będziemy spać w jednym łóżku?
How do you feel about me and he maybe sharing a bed?
Dziwne uczucie. To mój pierwszy pocałunek przy siostrze.
This is probably the first time I've kissed a girl in front of my sister. What's on the menu?
Co dziś jemy?
What are you having? Is it uh...
Mnie.
I'm on a date with my brother and another brother and a sister.
Jestem na randce z bratem i jeszcze jednym rodzeństwem.
Like, what the hell is going on here?
Why would anyone do this?
Czemu się zdecydowali?
Because finding love isn't easy.
Bo trudno znaleźć miłość.
It has to be someone out there that wants to be with me as much as I want to be with them.
Na pewno znajdę kogoś, kto chce ze mną być.
And when you're searching for your soulmate, it helps to have someone in your corner.
Gdy szuka się bratniej duszy, warto mieć sojusznika.
I'm so happy I'm here with you.
Cieszę się, że tu jestem.
I wouldn't have been able to do this without you.
You are truly a special person and you're my best friend.
Ja też. Jesteś moim najlepszym przyjacielem. Kocham cię, stary.
I love you, bro. I love you, bro.
And that someone knows you better than anyone else.
Zwłaszcza gdy sojusznik znacie najlepiej.
Most of the time, she goes towards the bad boy trap.
Zazwyczaj wybiera łobuzów.
I want to make sure she's doing the right thing to find love in the villa.
Oby teraz zachowała się właściwie.
Could your sibling be the answer to finding everlasting love?
Czy rodzeństwo pomoże znaleźć prawdziwą miłość?
Thank you for helping me understand what I was looking for.
Pomogłeś mi zrozumieć, czego pragnę.
I'm not sure I would have found love without you here.
Sama nie dałabym rady. A może
Or is this about to be the most awkward dating show in history?
będzie to najbardziej niezręczny program w historii?
Time to find out
Przekonajmy się.
You gotta watch the way you're speaking to my sister.
Uważaj, co mówisz do mojej siostry.
Don't be disrespectful. Can I kiss you or...
Mogę cię pocałować?
All right, good talk.
Fajnie się gadało.
on Dated and Related.
W rodzinnym randkowaniu.